Cześć, jestem Kapral i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym filmie powiem wam, ile zrobiłem winów na wyzwaniu mistrzowskim. Wy też możecie się pochwalić w komentarzu, ile wy zrobiliście, czy w ogóle wam to się udało przejść, czy jednak nie. Zostawcie koniecznie łapkę w górę pod tym filmem. No i jak jesteście nowi, to też możecie oczywiście zostawić suba. No i dobra, już nie przedłużając, ogólnie zrobiliśmy 12 do 15, z czego też jakoś bardzo nie jestem zadowolony, ale też nie jestem zły. Myślę, że to jest taki wynik, no wiecie, taki tutaj wynik zwykły, na początku wiadomo, bez problemu wygrywaliśmy, no bo na początku jest łatwo, dopiero później już wraz z wyższym trybem są coraz lepsi gracze, no i na Bounty z pewnego powodu tutaj no nic nie wygraliśmy. Wbijałem to właśnie tutaj, jak sami widzicie, z Rafem oraz Dolarem. Najpierw mieliśmy Brawlballa, no i tutaj na Brawlballu oczywiście no nie będę wam pokazywał meczy, bo myślę, że to nie ma sensu, wiadomo, na samym początku byli naprawdę bardzo łatwi gracze. My oczywiście i tak graliśmy takim zwykłym, dobrym team compem, czyli ja tutaj Jessie, Dolar, Jackie, no i Raf Nita. Mecze trwały tutaj nawet po 30 sekund. Później mamy Hot Zone'a. No tutaj już też było łatwo, chociaż w tym meczu tutaj z tym tikiem to było no już trochę gorzej, bo on trochę denerwował, ale i tak tutaj bez problemu wygraliśmy. Akurat tak się fajnie złożyło, że na Hot Zone w pierwszej grze Raf miał Star Playera, ja miałem w drugiej, a Dolar miał w trzeciej. Później był Heist, tutaj też myślę, że nie ma co pokazywać, bardzo krótkie mecze. Nasz team to był tutaj ja na midzie 8-bitem, Dolar Barleyem, no i Raf Nitą. I teraz słuchajcie, zatrzymamy się na gemie, bo ogólnie na gemie już zaliczyliśmy pierwszą porażkę, jednak najpierw zrobiliśmy dwa winy. I tutaj ogólnie chyba na gemie mi się wydaje, że najlepiej grałem w całym turnieju. No bo tutaj jak właśnie wziąłem Rose, dostałem Star Playera, Dolar na midzie tutaj grał Dolarem jako gem carrier, no i oczywiście Raf panem P na prawej stronie. No ogólnie widzicie tak trochę 0 IQ teraz z mojej strony. Dopiero później się kapnąłem, że tam jest Rosa u nich, no i no niestety. Dopiero teraz tutaj widzicie, że ich ładnie podjechałem, zabiłem. Tutaj też wygoniłem tą Rosę. Też nie chciałem tak do końca na nią, no bo wiadomo, bym pewnie zginął. No i teraz mi się tutaj udało z nią wygrać. Ale no Amber mnie zabiła. W tym momencie mieliśmy nawet pod kontrolą ten mecz i jedynie trzeba było na tą Rosę uważać. Tutaj Raf musiał. Teraz dostał tam nieźle, tutaj widzieliście, Dolar mu pomógł.
Ja tutaj na górze właśnie walczyłem z Rafsem. No ta Amber tutaj też była trochę wkurzająca. No i ja tutaj teraz podjechałem tą Amber. Tutaj też jeszcze chciałem wygonić tę Rose, żeby ona już tutaj nie podjechała. No i w taki sposób ogólnie wygraliśmy ten mecz. Więc no na początku było no nie za dobrze, ale później to już się jakoś fajnie ustabilizowało. No i wygraliśmy to oczywiście 15-0. Teraz ten mecz, który przegraliśmy, też wam w sumie pokażę. On trwał naprawdę dosyć krótko, minuta 22 sekundy. I tutaj właśnie trafiliśmy na tego typa, co miał 35 tysięcy. I teraz wam ten mecz pokażę oczywiście. Akurat tutaj nie ma co mówić. Zostałem totalnie zjechany na stronie. Ta Rosa mnie totalnie porobiła. I no tutaj nie ma nawet co tego komentować. Za bardzo tutaj spóźniłem. No i no niestety tutaj postawiłem jeszcze ten gadżet, ale właśnie no nie wiem, dlaczego tak zagrałem tak słabo na tym początku. Tutaj jeszcze mnie tak wygonili na ich resp, że no naprawdę nie wyglądało to najlepiej. Tutaj właśnie Raf walczył z tym typem, co miał 35 tysięcy. Dolar też na tą Piper nie miał tak łatwo. No bo Piper też jest nawet oczywiście dobra na ten tryb, tak samo jak taki Gene czy Pamka. No i w tym momencie w ogóle ta Rosa mi nie dała nic przechodzić, naprawdę, cały czas ona mnie tutaj podjeżdżała. Jak chciałem nawet z nią tutaj jakoś zawalczyć, to i tak ona jako pierwsza mi zaczynała te obrażenia zadawać i tak cały czas mnie tutaj rozwalała niestety. 3, 2, 1. Ja tam jeszcze coś próbowałem zadać obrażeń Piperce, no ale to niestety nie wyszło. Przyszła pora na Bounty. Na Bounty, na którym no też nie było aż tak źle, ale w jednym meczu no przeciwnicy zdecydowanie dominowali. Tutaj jak sprawdzałem na pucharki, to niektórzy chyba mi się wydaje, że grali na swoich oczywiście drugich kontach, nie na głównych. No tak, no zobaczcie, tutaj mieli po 3000, nie no, no to jest pewne. No i co? Tutaj mieliśmy oczywiście dwie porażki, ponieważ jeszcze mieliśmy wtedy dwie szanse. I ja wam pokażę, nie wiem, który w sumie mecz, może ten pierwszy wam pokażę. Graliśmy team compem, że tutaj Raf idzie na prawo sam panem P, a ja z dolarem tutaj idziemy na lewo. Dolar od razu używa gadżet, tą Jackie. No a ja tutaj grałem kiełkiem, no i na razie tutaj nawet ich trafiałem.
I no tam była też Sandy właśnie na Rafa. No tutaj Dolarowi akurat nie wyszło z tym podjazdem. Ja tutaj ich akurat fajnie zablokowałem. No i niestety, no tutaj mogłem zabić tą Jackie. Więc teraz to ja trochę zmaściłem. Tam mocno dostał ten pan P, jak sami widzieliście. Miał około 300 HP. No tutaj Raf sobie niestety nie radził za bardzo na tej stronie z tą tutaj Sandy, ale Dolar tutaj mu mega pomógł. I mieliśmy remis, słuchajcie, mieliśmy remis. Bounty to jest ogólnie taki dosyć nudny tryb, tutaj tak nie mam za bardzo co mówić. No teraz to już wiadomo, był już prawie koniec meczu, a zawsze w tych końcówkach to przeciwnicy się wycofują, jak prowadzą. I tutaj było oczywiście podobnie. No i tak naprawdę byliśmy blisko, żeby właśnie ich tutaj dobić na samym końcu. Jednak no właśnie brakowało nam tutaj tak czegoś, żeby skończyć tak fajnie ten mecz. Sandy tam dostała. I teraz ta Jackie właśnie też dostała po raz kolejny. Ja tam rzuciłem ulta i w sumie chyba mi się wydaje, że przeszkodziłem właśnie Rafowi. Bo gdyby nie ten ult, to może by przez tą ściankę coś zrobił. No ale niestety nie wyszło. No i w taki sposób właśnie zrobiliśmy 12-3. No i co, ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia. No i cześć.